Nie? Czyli siedemnastego września robię live, a w wyniku tego jedenastego września jakiś wykopek napisał komentarz. Wykopek. I teraz ja się zastanawiam, nie? W jaki sposób Sylwester z siedemnastego września potrafił wpłynąć na opinię wykopka z września jedenastego. I że wykopek z jedenastego zaczął źle myśleć o pewnych osobach. Nie? I jedyna odpowiedź to mi się wydaje tunel czasoprzestrzenny. Że wiecie, ten Sylwester y, z przyszłości, czyli ten z siedemnastego, on połączył się tutaj tunelem czasoprzestrzennym, o, tworząc tunel, zakrzywienie czasoprzestrzenne.